Witajcie, nieustraszeni podróżnicy. Dziś zabieram Was na wyprawę do jednego z najbardziej tajemniczych i zdumiewających miejsc na naszej planecie. Amazonii, domu dla niektórych z najbardziej zaskakujących i tradycyjnych plemion, które wciąż istnieją. Czy wiedzieliście, że pośród rozległej, tropikalnej dżungli Ameryki Południowej żyją plemiona całkowicie odizolowane, z tak unikalnymi zwyczajami, że wyglądają, jakby były wyjęte prosto z książki przygodowej? Dziś poznamy Waura, amazońskie plemię zamieszkujące nieprzeniknione dżungle Brazylii w regionie Mato Grosso. Przygotujcie się na odkrycie świata pełnego tajemnic, tradycji i zadziwiających zwyczajów, które podważają wszystko, co znamy. Ale to, co naprawdę czyni Waura tak interesującymi, to nie tylko ich zwyczaje czy niesamowita więź z naturą, lecz coś jeszcze bardziej zaskakującego. Wolność seksualna i ich kobiety w bikini z liści, tak zintegrowane ze swoim naturalnym otoczeniem, że ich życie rozwija się w sposób wyjątkowy, pełen szacunku i głębi. Odkryjmy razem, jak to plemię utrzymuje imponującą równowagę między swoimi zwyczajami, wierzeniami, a otaczającym ich światem przyrody. Zacznijmy od ciekawostki, która może Was zaskoczyć. Waura są znani ze swojej całkowitej integracji z amazońską dżunglą. Żyją w jednym z najbardziej odległych miejsc na Ziemi, w społecznościach, które są ledwo dotknięte przez nowoczesność. Waura pozostają jednym z nielicznych plemion, które zachowały swoje tradycje w nienaruszonym stanie, bez ingerencji technologii ani wpływów kultury globalnej. Ale najbardziej imponujące jest to, że są społeczeństwem, które nie tylko szanuje, ale też celebruje naturę we wszystkich jej formach, od rzeki po drzewa, poprzez zwierzęta, które polują, aż po silną wiarę w świat duchowy. Jednak to, co najbardziej uderza odwiedzających, którzy odważą się poznać Waura, to nie tylko ich życie w dżungli, lecz wolność seksualna, którą praktykują. W tej społeczności relacje i miłość nie są definiowane przez surowe zasady monogamii. Waura żyją w elastycznej strukturze społecznej, gdzie miłość i seksualność są przeżywane w sposób wolny i naturalny, bez ograniczeń tradycyjnej moralności. A kobiety, które są bardzo silnymi postaciami w ich społeczeństwie, odgrywają kluczową rolę w tej równowadze, żyjąc w sposób, który dla wielu osób z Zachodu mógłby być zdumiewający.
Wyobraź sobie miejsce, gdzie dżungla rozciąga się kilometrami, gdzie intensywna zieleń drzew miesza się z dźwiękiem rwących rzek. Tak wygląda życie Waura, którzy mieszkają w dzikim i tętniącym życiem regionie Amazonii, jednym z najbardziej bioróżnorodnych miejsc na świecie. Żyją w małych wioskach zwanych malokas, które budowane są z naturalnych materiałów takich jak liście palmowe i drewno. Malocas to nie tylko domy, to centra życia wspólnotowego i duchowego. To właśnie tutaj zbiera się plemię, aby dzielić się, świętować i pielęgnować tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Waura są mistrzami polowania i zbieractwa. Używają pułapek i łuków do polowania na zwierzęta, takie jak pekari czy małpy, które stanowią część ich codziennej diety. Jednak polowanie to nie tylko praktyczna czynność, lecz także rytuał. Często mężczyźni z plemienia przygotowują się do polowania poprzez ceremonie duchowe, podczas których wzywają duchy dżungli, aby ich prowadziły i chroniły podczas wyprawy. Polowanie to nie tylko kwestia przetrwania, to sposób na połączenie się z lasem i jego duchowymi siłami. Oprócz polowania, Waura łowią również ryby w rzekach, które przepływają przez ich terytorium. Rybołówstwo to sztuka, która wymaga głębokiej wiedzy o wodach, rybach i porach roku. W tym rejonie Amazonii można znaleźć niesamowitą różnorodność ryb, od małych sumów po wielkie piranie, które żyją w wzburzonych wodach rzeki Xingu. Ale jeśli jest coś, co naprawdę wyróżnia Waura, to centralna rola kobiet w ich społeczeństwie. Tutaj kobieta to nie tylko matka czy żona. To aktywna i silna postać, odgrywająca fundamentalną rolę w codziennym życiu plemienia. Kobiety Waura nie ograniczają się do obowiązków domowych, lecz są duchowymi i społecznymi liderkami swoich społeczności. Często to właśnie kobiety przekazują najgłębszą wiedzę o tradycyjnej medycynie, leczniczych ziołach i praktykach duchowych. To, co najbardziej przykuwa uwagę w tej społeczności, to wolność seksualna kobiet. W przeciwieństwie do surowych norm definiowanych w wielu kulturach zachodnich, Waura nie mają pojęcia monogamii, jakie my znamy. Kobiety mają prawo do swobodnego wyboru partnerów, a ich życie seksualne nie podlega społecznym ograniczeniom. Miłość i relacje są bardziej płynne i opierają się na wzajemnym szacunku i osobistym pragnieniu, bez osądów i etykiet. Ta wolność seksualna postrzegana jest jako naturalna i zdrowa część życia, wolna od presji, jakie występują w innych społeczeństwach.
Wizualnie kobiety Waura zazwyczaj noszą bikini z liści lub skóry zwierząt, co odzwierciedla ich głębokie powiązanie z naturą. Te stroje są funkcjonalne, ale są również kulturowym symbolem ich stylu życia. Liście, które zbierają z drzew, są idealne na ich tropikalny klimat, a jednocześnie ich ubiór symbolizuje doskonałą harmonię z otaczającym ich środowiskiem. Ale ich piękno nie tkwi tylko w wyglądzie, lecz w sposobie życia w wolności. Kobiety Waura są znane nie tylko ze swojego wyglądu fizycznego, lecz także z siły i mądrości, które przekazują. Są strażniczkami wiedzy przodków i odgrywają kluczową rolę w podejmowaniu decyzji w obrębie wspólnoty. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest być w amazońskiej dżungli, otoczonym pradawnymi zwyczajami tak wyjątkowego plemienia jak Waura, odpowiedź nie jest łatwa do znalezienia. Ponieważ Waura mieszkają na bardzo odległych terenach, dostęp do ich wiosek nie jest prosty, a wizyty są dość ograniczone. Jednak niektóre organizacje i lokalni przewodnicy oferują wycieczki w okolice ich terytorium, aby lepiej poznać ich kulturę i zwyczaje. Ważne jest, aby pamiętać, że jako plemię odizolowane, każda wizyta musi odbywać się z szacunkiem i za zgodą. Waura, podobnie jak inne plemiona amazońskie, prowadzą bardzo prywatne życie. Dlatego wizyty turystyczne są ściśle regulowane, aby nie zakłócać ich stylu życia. Władze i lokalni przewodnicy współpracują ze społecznościami, aby mieć pewność, że wizyty są pełne szacunku i nie naruszają naturalnej równowagi plemienia. Na końcu Waura pokazują nam, że życie w amazońskiej dżungli to nie tylko kwestia przetrwania, ale głębokiego połączenia z naturą i wzajemnego szacunku, który rozciąga się na wszystkie formy życia. W ich świecie zasady, które rządzą naszą nowoczesną cywilizacją, nie istnieją, a wolność życia, kochania i bycia sobą jest prawem podstawowym. Odwiedzenie plemienia, takiego jak Waura, nie tylko otwiera nam oczy na zupełnie inny styl życia, ale również zaprasza nas do refleksji nad współczesnym społeczeństwem i wpływem, jaki wywarliśmy na ludy tubylcze. Ostatecznie wszystko sprowadza się do naturalnej równowagi, życia w harmonii z naturą i samym sobą, tak jak robią to Waura w sercu Amazonii. A więc już wiesz, jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję dowiedzieć się więcej o tym plemieniu, zrób to z szacunkiem i podziwem, bo będziesz świadkiem stylu życia, który przetrwał wieki, nietknięty i pełen pradawnej mądrości. Do zobaczenia w kolejnym filmie Podróżnicy.